Kurczaka a la ryba po japońsku. Zobaczcie sami, jak wygląda. Zostawimy go teraz na 48 godzin. Okaże się, czy będzie dobry. Cały przepis w reszcie filmu. Witajcie widzowie, dzisiaj robimy kurczak po japońsku, bo nie każdy lubi ryby, jak wiemy, dużo więcej ludzi woli kurczaka, więc od czego zaczynamy? Od pokrojenia papryczki i ogórka konserwowego w kostkę do marynaty. Niedużą kostkę kroimy. Teraz pokroimy ogórki. Idziemy z ogórkami. Kroimy ogórka. Teraz tak, szklimy naszą cebulkę. Rozgrzewamy nasz garnek tutaj. Wlewamy sok z papryki, czyli zalewę z papryki. W pierwszym etapie sok z ogórków konserwowych. Dwie łyżki koncentratu pomidorowego. Może obojętnie jakiego, ważne, żeby był koncentrat. Raz, dwa, trzy łyżki keczupu. Raz, dwa, trzy. I teraz mieszamy nasz wywar. Czekamy, aż się wszystko ładnie zagotuje. W drugim etapie będziemy dodawać naszą cebulę. Dodajemy paprykę konserwową, wcześniej pokrojoną w kostkę, tak jak pokazywałem na wcześniejszych przebitkach. Ogórek. To powinno wystarczyć gdzieś na około kilogram piersi z kurczaka. Taka zalewa. Dajemy jeszcze pół szklanki oleju. Poczekać, jak się zagotuje. W późniejszym etapie będziemy przekładać, pierw smażyć naszego kurczaka, a później przekładać, takiego przekładańca robić. Jedna warstwa kurczaka, jedna warstwa naszej marynaty i odstawiamy co najmniej na 24 godziny, czyli akurat do jutra. Ciasto do kurczaka a la ryba po japońsku zaczynamy robić od tego, że dodamy mąki w ilości około jednej szklanki, bo robię z pół kilograma fileta. Następnie dodaję dwa żółtka jajek, pół szklanki mleka, pół szklanki przygotowanej wody, łyżkę wegety.
Teraz robimy mieszanie. Wszystkie składniki razem ze sobą muszą się zaprzyjaźnić. O to nam właśnie chodziło. W całym tym cieście, żeby było gęste. Zobacz, ono musi się lać z różdżki, jak robimy teraz. Jeszcze mieszam, żeby się ładnie składniki nam wymieszały wszystkie razem. Kurczaka bierzemy, rozkrawamy na paski. Mniej więcej możecie zobaczyć, jak to wygląda. Trzeba ładnie zamieszać kurczaka, żeby ładnie pokryło ciasto wszystkie jego strony. Marynata już się przygryzła. I pamiętajcie, nie jemy od razu tego kurczaka. Myślę, że po 48 godzinach będzie najlepszy, bo przejdzie tymi sokami naszej marynaty. I wtedy tak naprawdę będzie on odpowiedni do konsumpcji. Czyli akurat jak zrobicie dzień przed świętami, to myślę, że spokojnie przejdzie on. Myślę, że olej nam się już rozgrzał. Możemy śmiało przerzucać naszego kurczaka z naszej marynaty, który jest w cieście. Pamiętajmy, aby nasz kurczak nie przylegał do siebie, bo to się ładnie wtedy nie usmaży. I też nie za dużo dawajcie naraz na jedną porcję, bo obniży to temperaturę oleju, co na pewno nie będzie skutkowało dobrym i równomiernym wysmażeniem naszego mięska. Ok, drogi widzu, teraz w tym momencie już formujemy naszego kurczaka a la ryba po japońsku, więc od czego zaczynamy? Od naszej marynaty, którą już wcześniej przygotowałem. Tak, pierwsza warstwa musi być marynaty na sam dół. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda już teraz. Wiem, że tu musimy odczekać co najmniej 24 godziny, a nawet lepiej by było, jak było 48. Teraz dajemy kurczaczka naszego, tylko drugą warstwę. W ten sposób. No proszę, już to się komponuje w taki sposób, żebym zjadł to tak bez poczekania tych 48 godzin, to 24 w zasadzie już można jeść. To jest naprawdę super przepis. Tak samo ryba po japońsku, tak samo smakuje w zasadzie, tylko że ludzie są, którzy nie lubią kurczaka, czyli w zasadzie ludzie są, którzy nie lubią ryby, dlatego zrobiłem przepis z kurczakiem. Myślę też, że da egzamin. Możecie wypróbować, podzielić się w komentarzach opinią, czy był dobry. Nie musicie mi dziękować, bo łatwo go znaleźć pewnie na internecie. Taki przepis. Proszę bardzo.
Tak oto prezentuje się nasza rybka. Teraz zamykamy ją. I w zasadzie to tyle. Dziękuję jeszcze raz za obejrzenie całego odcinka. Ci to wytrwali. I widzimy się w następnym jakimś materiale. Cześć, na razie.